Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj w Pod lupą odcinek specjalny. O, mogę tylko dodać, że jest to odcinek, który właściwie zasponsorował gracz Johnny dziewięćdziesiąt sześć kropka p l, ponieważ to on zdecydował się udostępnić mi konto i po prostu umożliwić zrobienie pod lupą tego arcyciekawego pojazdu. Dlaczego jest taki ciekawy, to chyba widać, nic nie muszę mówić. Jego zaletą jest oczywiście działo i pancerz, czyli typowy tedek, po prostu to była esencja tank destroyerów, tak jakby. Najpierw omówię może cały pancerz, a później powiem dokładnie, jakie są słabości tego kolosa. Po pierwsze, mamy trzysta pięć milimetrów podane i rzeczywiście to jest prawda. Z przodu tutaj mamy trzysta pięć milimetrów pancerz, jest nawet skontowany, także w pewne obszary tutaj są po prostu praktycznie nie do przebicia. Jeżeli chodzi o osłonę działa, jest tutaj troszeczkę inaczej. Po pierwsze mamy pancerz prosty, jak widzicie. Jest ona w kształcie kopułki, w najgrubszym miejscu ma około dwieście dziewięćdziesiąt pięć milimetrów grubości, natomiast ta obejma około sto czterdzieści. Pod spodem jednak znajduje się jeszcze pancerz właściwy, również bardzo gruby, także w tym miejscu się to wszystko kumuluje. Teraz może omówmy bok. Bok jest dosyć ciekawy. Jest tu ten sam zabieg zastosowany, który widzieliście w I S ie trzy, czyli kadłub ma troszeczkę inny kształt niż tutaj ta powłoka zewnętrzna. Otóż kadłub jest tutaj troszeczkę innego kształtu niż widzimy. Mianowicie mamy puste miejsce dokładnie tutaj, czyli kadłub tego T D K kończy się tak jak teraz pokazuję myszką i mamy taki dospawany tutaj jakby fartuch. No to jest oczywiście również pancerz warstwowy w tym miejscu. A ile on ma? Otóż jego góra ma około sześćdziesiąt cztery milimetry, to jest mniej więcej ten obszar. Natomiast tutaj jest pierwsza warstwa pancerza, która ma jakieś pięćdziesiąt jeden milimetrów i pod nią również jest sześćdziesiąt cztery milimetry. Pancerz niżej, tamten aż za gąsienicami, ma około pięćdziesiąt jeden milimetrów. W tym miejscu strzelając mamy więc do dyspozycji do pokonania po pierwsze ten fartuch, który ma około stu milimetrów aż, chociaż nie wygląda, ale tak jest podawany. Następnie gąsienice, które są liczone za jakieś czterdzieści milimetrów i pod spodem jeszcze pięćdziesiąt milimetrów pancerza. Także jest tutaj bardzo ciężko się przebić. Kolejną rzeczą jest tył. Tutaj jest pięćdziesiąt jeden milimetrów, to jest najbardziej wrażliwa e, część tego T D K. Oczywiście trzeba było omówić jeszcze włazy. Włazy nie są wcale takie słabe, chociaż oczywiście są X-potami. Mamy tutaj około stu pięćdziesięciu milimetrów, do tego szczeliny obserwacyjne, które o dziwo są bardzo mocno opancerzone. W grze został, została ta wartość ustalona na jakieś, e, sto trzydzieści milimetrów i do tego mamy wizjery. Te wizjery są, e, bardzo łatwe do uszkodzenia, mają trzydzieści milimetrów około pancerza, także tutaj możemy się wstrzelić. Jeżeli chodzi o górę, e, dobra wiadomość jak zwykle zresztą dla artylerzystów, trzydzieści osiem milimetrów, także te błotniki, które tutaj widzicie, e, zarówno góra, jak i przód są traktowane jako ekrany kumulacyjne. Mają różne wartości od jakichś pięćdziesięciu milimetrów do nawet stu w różnych miejscach. No i tradycyjnie, chyba zapomniałem na początku powiedzieć, mamy tutaj tak zwany dzióbek, czy też dziobek. Ma on tylko sto trzydzieści trzy milimetry. Znajduje się w tym miejscu. Ok, chyba wszystko powiedziałem na temat pancerza. Teraz zacznijmy, e, gdzie strzelać. Otóż jeżeli strzelamy z przodu, mamy właściwie niewiele możliwości. Po pierwsze, odradzam absolutnie strzelać tutaj w te obszary pancerza. Nie dość, że mamy trzysta pięć, to jeszcze, e, mamy tutaj dosyć fajny kąt. E, jeżeli musimy strzelać w górną część, powinniśmy wybierać te dwa włazy. Wystają one dość znacznie, aczkolwiek, moi drodzy, nie liczcie, że trafienie tutaj przyniesie zawsze penetrację. Bardzo kapryśne to wszystko potrafi być i czasami, e, kilka strzałów pod rząd nawet może się ześliznąć. Drugą rzeczą, e, jeżeli już gramy złotymi pestkami, a to jest dziewiąty poziom, więc mamy całkiem niezłą penetrację w ciężkich czołgach, e, zwłaszcza radzieckich. Miejscem, które najlepiej uda się nam spenetrować, mimo tego trzysta pięć milimetrów pancerza, jest dokładnie tutaj i tutaj. Zupełnie prosty pancerz. No i oczywiście, jeżeli mamy przebijalność większą niż trzysta pięć, co nie jest trudne w radzieckich czołgach, no to spokojnie się tutaj wbijamy. Jeżeli ten czołg uda nam się wymanewrować w ten sposób, że będzie troszeczkę wyżej od nas, to wszystko radzę pakować w to miejsce. Jednak jest tu kąt naprawdę rewelacyjny również, pamiętajcie o tym. Jedynie jak jesteście troszeczkę niżej, to wtedy będzie tutaj wchodziło. Jeżeli chodzi o tą osłonę działa, to można się tutaj wbić, ale strzelając bardzo blisko armaty. Jeżeli będziecie po obrzeżach strzelać, na, na pewno będą ding-dongi. Praktycznie chyba żadne działo nie jest w stanie obrzeża tej tej osłony przebić. W tym miejscu pod spodem jest dosyć niewielki otwór, ale jednak ten otwór umożliwia wbicie się, ponieważ mamy sto dziewięćdziesiąt, przepraszam, dwieście dziewięćdziesiąt sześć wtedy pancerza tylko i wyłącznie w tym miejscu, które mniej więcej teraz pokazuję myszką. Istnieje też szkoła, która mówi, że jeżeli ten czołg znajdzie się wyżej, możemy strzelać mniej więcej w te miejsca i spowoduje to przebicie pancerza tak jakby od spodu, czyli tego fragmentu pancerza, ale od spodu, ponieważ ma tam tylko dwadzieścia pięć milimetrów. E, nigdy nie udało mi się tego dokonać. E, czytałem tylko takie opinie, dlatego Wam je przekazuję. Jednak i tak zawsze, jeżeli strzelamy z przodu, najłatwiej będzie przebić te włazy. A co jeżeli strzelamy z boku? Słuchajcie, nie jest tak prosto wcale, jakby się wydawało, że zajedziemy T D K z boku i już będzie przebicie. Po pierwsze, absolutnie radzę unikać strzelania poniżej tej linii. Mamy tutaj, tak jak wcześniej mówiłem, sto milimetrów tego fartucha, później czterdzieści gąsienice i pięćdziesiąt jeden kadłub właściwy, który jest oczywiście prosty, nie jest tam w środku skątowany, ale daje nam to prawie dwieście pancerza warstwowego, czyli naprawdę będzie to loteria. Oczywiście potężnym czołgiem możemy się tutaj wbić, ale nie radzę ryzykować. Gdzie jest najbardziej newralgiczne miejsce? Otóż górna część tego pancerza, mimo to, że jest skontowana i to całkiem nieźle skontowana, ma pewien mankament, mianowicie osłona tego działa, przepraszam, osłona tego włazu tutaj różni się znacząco od tej osłony. Zwróćcie uwagę w tym miejscu, jaki mamy pancerz. Widać, że to jest bardzo grube. Oczywiście nie wiem, czy całe to półkole jest pancerzem, ale nawet jeżeli część jego, to no, powinno dać nam to do myślenia. Natomiast w tym miejscu mamy pancerz słaby i jeżeli strzelacie pod takim kątem, to ten cały weak spot robi się naprawdę duży i radziłbym strzelać dokładnie w to miejsce. Naprawdę często można się tutaj wbić. Jeżeli chodzi o, o ten fragment pancerza, to ta dospawana jakby płyta ma pięćdziesiąt jeden milimetrów i pod spodem jeszcze znajduje się pancerz o grubości sześćdziesiąt cztery milimetrów. Można tutaj się wbić, ale również czasami jest loteria. Tak to jest niestety z tym pancerzem warstwowym w wocie. Zresztą w naturze również wygląda to podobnie. Pancerz warstwowy zawsze może spowodować wejście pocisku za zero. Jeżeli strzelamy z przodu, to tak jak w isie trójce, pod tym kątem absolutnie w te trójkąty nie walimy, ale jeżeli uda nam się pod takim kątem podjechać, jak najbardziej w to miejsce można strzelić, wtedy następuje zazwyczaj przebicie, ponieważ nie jest pancerz tak skątowany jak w tym miejscu.
Czyli przebijamy pierwszy i wbijamy się tam głębiej w kadłub, który ma tylko sześćdziesiąt cztery milimetry. No tył nie zamierzam chyba omawiać, nie ma sensu, bardzo słaby jest. Powinniśmy zrzucać gąsienicę. Jedyne właściwie, jedyna metoda walki z tym T D kiem to jest zrzucenie mu gąsienic, objechanie i po prostu walenie dokładnie w to miejsce. Jeżeli macie też wybór objechać go z prawej lub z lewej strony, to zawsze wybierajcie tą stronę, ponieważ tutaj już nie macie niestety takiego aż dużego pola manewru. A cóż z kolejną jego zaletą, czyli działem. Otóż działo jest bardzo potężne, jak przystało na sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Jego główną zaletą, bardzo niedocenianą, jest możliwość, moi drodzy, uszkodzenia, źle, zniszczenia zarówno zbiorników paliwa, jak i y, magazynu amunicji. Y, I to jednym strzałem. Zazwyczaj, jeżeli się nim gra, z tego co widziałem na powtórkach, y, strzela się gdzie popadnie, po prostu penetracja tu jest tak duża i obraż-, obrażenia, że nie celują ludzie w moduły, a to jest błąd, ponieważ trafienie z tego działa i dobre losowanie w przypadku zbiornika za każdym razem nam podpali i trafienie z dobrym losowaniem w magazyn amunicji przeciwnika zawsze go wysadzi. Oczywiście wiadomo, macie maga-, oczywiście wiadomo, macie materiał w szkole czołgisty, jak to jest z tym wysadzaniem, że nie zdarza się to często. Natomiast powtarzam jeszcze raz, jeżeli losowanie będzie dobre, za każdym razem będzie wysadzenie wrogiego czołgu. Jeżeli chodzi o drugi bardzo ważny parametr, czyli wychyły tego działa, no nie jest rewelacyjnie, niestety nie jest rewelacyjnie, ale chyba jego budowa już tam mówi, że tutaj nie będzie jakichś tam super wychyłów. Mianowicie, jeżeli chodzi o poziom, czyli plus dziesięć, przepraszam, minus dziesięć plus jedenaście, czyli w jedną stronę, chyba prawą, możemy troszeczkę bardziej wychylić działo. Nie jest to jakoś rewelacyjnie, <laughs> aczkolwiek w grze jest mnóstwo, naprawdę mnóstwo T D ków, które mają dużo mniejszy wychył działa. Jeżeli chodzi o górę-dół, to depresja, czyli wychylenie w dół jest o pięć stopni, minus pięć stopni. No to nie jest za dobrze, aczkolwiek no nie wyobrażam sobie, żeby ten T D miał na przykład, nie wiem, dziesięć stopni, wyjeżdżał z zagórki i wystawiał tylko górną część. No to już była przesada. Natomiast do góry plus dwadzieścia stopni. Czyli całkiem nieźle możemy to działo podnieść. Jeżeli przyjrzycie się też zawieszeniu, mamy tutaj aż cztery gąsienice, czyli podwójne. No i chyba tutaj już nie muszę nawet mówić, że ten czołg, jego zawieszenie stawia bardzo, bardzo duże opory dla gruntów, dlatego jest nie dość, że ma słaby silnik, jest bardzo, bardzo powolny, to jeszcze po prostu te opory są duże i to go jeszcze spowalnia. Szybkość lotu zwykłego pocisku to jest jakieś dziewięćset metrów. Zdecydowałem się na pożyczenie konta i omówienie tego czołgu, ponieważ tego T D K, przepraszam, ponieważ Nie zamierzam na obecnym koncie tej linii grindować, chociaż pod koniec jest bardzo łakomy kąsek, mianowicie T sto dziesięć E trzy, który uważam jest naprawdę świetnym T D kiem. Sporo nim kiedyś grałem, naprawdę. Natomiast przeraża mnie przejście zarówno parówy, jak i T dziewięćdziesiąt pięć. Niestety w obliczu artylerii, po prostu uważam, że artyleria ma zbyt duże znaczenie w tej grze. Te pojazdy na mapach otwartych są praktycznie bezbronne, a zauważcie, że tych map otwartych, ostatnio zaprezentowałem Wam jedną, będzie coraz więcej. Wyobraźcie sobie, co, jaka jest rola T dziewięćdziesiąt pięć na tej nowej koreańskiej mapie. Rola będzie taka, że on będzie musiał gdzieś dojechać i tam stać przez całą praktycznie bitwę, bo jeżeli tylko gdziekolwiek się wynurzy, to od razu dostanie salwę. Coś takiego mi się nie podoba. Grałem kiedyś mnóstwo bitew, no bo dochodziłem do tego E trzy. Grałem mnóstwo bitew właśnie T dziewięćdziesiąt pięć i po prostu zbawieniem było wyrzucenie na Ruinbergu albo na przykład Himmelsdorfie. Jednak nie zdarza się to, słuchajcie, zbyt często. Dlatego efekt tego T D K no, był niesamowity na początku, jak on wszedł, ponieważ nieraz człowiek decydował się na taką jazdę, nawet na Malinówce czy gdzieś, atak, żeby po prostu sprawdzić, ile może wytrzymać. Teraz już się tego nie spotyka. Jeżeli spotkacie tego T D K, to on gdzieś tam jest zakitrany i będzie stał przez całą bitwę, no bo po prostu nie ma innej możliwości. Będzie się człowiek tylko modlił, żeby nie został wykryty. Także pojazd konstrukcyjnie jest niezwykle ciekawy, natomiast nie daje frajdy takiej jak kiedyś. No i tutaj się powtórzę również, że amunicja premium wiadomo jak zadziałała. Rosjanie dostali wzmocnione działa na dziewiątym, na dziesiątym poziomie z penetracją czterysta i ten czołg nie przedstawia absolutnie żadnej trudności, przebicie jego nie przedstawia żadnej trudności dla posiadacza takiego działa, a każdy na tym poziomie dziewiątym, dziesiątym kilka tych złotych pestek yy, wozi. Więc jeżeli ja nie mam tej przewagi nad przeciwnikiem pancerza, to właściwie po co mi taki czołg tak wolny, prawda? No ale pojazd jest ciekawy, jeżeli ktoś do E trzy chce dojść, niestety musi nim grać i nie wątpię, że wśród tych gier zdarzą się również rewelacyjne, takie, gdzie zatrzymamy całe natarcie. Natomiast, <laughs> słuchajcie, nie sądzę, że żeby się to zdarzyło na mapce, na której wyrzuci was z artylerią i na mapce otwartej, a zwróćcie uwagę, ile tych mapek jest. Jeżeli chodzi o moduły, nie będę ich omawiał, bo możecie sobie zainstalować skórki od Lemona i po prostu podpatrzeć, gdzie to wszystko jest. Natomiast no, jeżeli spotyka się ten, tego T D K, to raczej ja na przykład często panikuję w takich sytuacjach i ginę, ale wtedy trzeba po prostu zachować zimną krew i raczej skoncentrować się na to, żeby go zatrzymać, a nie żeby tam strzelać na przykład w magazyn amunicji czy coś takiego.
Oczywiście, jeżeli mam magazynkowca, to spokojnie można sobie w zbiorniczek spróbować walnąć. No i chyba to wszystko, co chciałem Wam powiedzieć. Jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, to śmiało pytajcie w komentarzach, na pewno odpowiem. I teraz żegnam się z Wami. Do usłyszenia.